Cześć, witam Was noworocznie. Chciałabym bardzo szybko dzisiaj powiedzieć Wam o dwóch rzeczach. Jednej, która bardzo mnie rozbawiła, a druga to jest hiszpańska noworoczna tradycja. Sylwester, czyli tak naprawdę dzień 31 grudnia i noc z 31 na 1 stycznia jest po hiszpańsku nazywana Nochevieja i to oznacza dokładnie stara noc. No i takim zwyczajem hiszpańskim jest to, że o 12 równo powinno się zjeść 12 winogron, teoretycznie w ciągu 12 sekund, no ale umówmy się, nikt nie robi tego tak szybko, i pomyśleć życzenia na 12 miesięcy roku. No więc wzięłyśmy ze sobą te 12 winogron na oglądanie fajerwerków, no bo generalnie fajerwerki w Walencji to jest rzecz zawsze niesamowita. Lubują się bardzo w huku i błyskach i w ogóle właśnie sztucznych ogniach. A <laughs> dlaczego tak bardzo rozbawiło mnie to w tym roku? Otóż jak czytałam informacje dotyczące tegorocznych obchodów Sylwestra, to na stronie pojawiła się informacja o tym, że no, fajerwerki w tym roku będą wyjątkowo niesamowite. W 4 miejscach, synchronicznie, będą się odbywały pokazy, w sumie będzie wykorzystanych 2000 kilogramów prochu do tych pokazów. <laughs> I kolejne zdanie w tym opisie brzmiało: no, bo Walencja w 2024 roku będzie zieloną stolicą. I trochę nie wiem, jak się te fajerwerki mają do bycia zieloną stolicą. No ale gdzieś tam dalej w tekście wytłumaczyli, że chodzi o to, że ten proch, który jest wykorzystywany do tych fajerwerków w tym roku, jest nieszkodliwy. W sensie jest stworzony z jakichś tam materiałów, które wykorzystuje się też do efektów specjalnych w teatrach, czyli teoretycznie w pomieszczeniach zamkniętych, więc nie powinien być jakoś bardzo mocno trujący. No ale mimo wszystko. <laughs> Pokaz trwał 8 minut i był naprawdę niesamowity. Naprawdę, naprawdę pięknie to wszystko wyglądało. <laughs> No tylko ta zielona stolica trochę mnie rozbawiła. A jeżeli lubicie oglądać fajerwerki, to za chwilę kilka filmików z wczorajszego pokazu. Może być głośno i na pewno będzie błyskało. Szczęśliwego nowego roku!